Nie chcą grać w rozgrywkach ligowych, nie żadny lokaut, bo lokaut to tylko może ogłosić Polski Związek Hokeja na lodzie. Nie chcą grać. Ja dzisiaj zadałem jedno pytanie. Prezes może być najgorszy, ale co się dzieje i dlaczego jest tak traktowany? Hokeista, jego żona, reprezentacja i kibic. Bo my możemy dochodzić do sporu. Możemy się spotykać w ministerstwie, na walnym, w prokuraturze, w sądzie, gdziekolwiek chcecie. Ale jak prezesi klubów mogą was tak potraktować? Ja dzisiaj chciałem powiedzieć jednoznacznie, że faktycznie złożyłem deklarację, podpisałem, jeszcze raz mówię, podpisałem umowę u notariusza z firmą angielską, która okazała się oszustem, na kwotę 2 milionów euro. I ja też się czułem, że jestem jak u Pana Boga. A chcę wam tu przysiąc jeszcze raz, że z Dream Teamem, który nazwał tutaj HokejNet, tą drużynę, która się tworzyła, nie miałem nic wspólnego. To był zbieg okoliczności, posłuchajcie, że w tym projekcie uczestniczył mój asystent. Tylko i wyłącznie dlatego, że był 20 lat radnym miasta Sosnowca.
Ale my nie mamy nic przeciwko Dream Teamowi.
Ale chcę, żebyście byli, że jestem z wami, ale pozwólcie mi, że przyjechałem i chcę się z wami.
Ja 60 sekund, ja chciałem też coś zadać, jakieś pytanie.
Ja tylko chciałem Państwu powiedzieć, że byłem z tym miastem i jestem z tym miastem, mimo że się gwizdali na mnie.
Proszę pana.
Co z finansami?
Jeszcze raz.
Co z finansami?
Dobrze, jeszcze raz. Jakie obietnice?
Które pan powiedział?
Jakie?
Nie, dalej gada nie o finansach, że nie
Jak nie będzie
Ja proponuję, żeby jedna osoba zadała pytanie. Żebyśmy wszyscy usłyszeli, jaka jest kondycja teraz polskiego hokeja. Dobra, proszę, kto?
Proszę mi odpowiedzieć, dlaczego pan powiedział, że jeżeli do pewnego czasu nie załatwi pan sponsora dla Polskiego Związku Hokeja.
Już chcę powiedzieć, że po pierwsze Cicho! Po pierwsze chcę powiedzieć, że deklaracja taka była złożona, kiedy mnie wybierano. Ona była ogłoszona 31 grudzień 2013 rok. Natomiast jeżeli chodzi o 15 wrzesień, który mówiłem, że jeżeli nie będzie, tak powiedziałem, że też się podam, z racji tego tylko i wyłącznie, kiedy te słowa mówiłem, nieopatrznie, była podpisana ta umowa, gdzie te pieniądze miały płynąć do Polskiego Związku Hokeja na lodzie.
Kto tą umowę widział?
Ta umowa, tą umowę widziała biegła rewidentka.
Pana biegła?
Dlatego...
Która to jest kobieta? Proszę podać z imienia, nazwiska.
Dlatego Państwu mówię, bo w tej umowie...
Z imienia, nazwiska proszę podać.
Proszę podać, co to za biegła jest, proszę pana.
Takie rzeczy są
Tak to ja mogę. To nie ma sensu,
Panie prezesie, z imienia, nazwiska proszę podać.
Niewygodne pytania, nie odpowie.
Jest pytanie tutaj kibica, czy mamy puchar, czy nie mamy?
Ja dzisiaj złożyłem...
Cisza!
Ja dzisiaj złożyłem deklarację,
Że co?
Do przedyskutowania przez kluby, że jest walne sprawozdawczo-wyborcze, czyli poddam się weryfikacji.
Kiedy to będzie?
Kiedy będzie? Będzie w maju.
Chodźcie stąd, nie ma z kim gadać! Cicho, cicho tam! W maju, to
Czekaj, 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 jeszcze posłuchamy.
A czemu nie?
Cicho, ej! Cicho.
Jeżeli jest wniosek klubu do doprowadzenia do walnego zgromadzenia pytania w celu na przykład zastosowania pańskiej osoby bądź nie, to trzeba się temu po prostu poddać. Jeżeli jest mowa o tym, że to ma być w lutym, a pan teraz mówi, że w maju.
W lutym będzie dalej uzupełniające. Panowie, czy chcecie?
Po co wybierać?
Ale może Tylko, że pan posłuchał.
Na 2 miesiące.
Jedno tylko.
Trzeba mieć ambicje.
Pan podał nam 1000 historii. 1000 historii, w które my wierzymy jako kibice polskiego hokeja, którzy przychodzą i
No chyba razem żeśmy nawet rozmawiali.
Razem żeśmy rozmawiali. I kiedyś panu podałem rękę, a teraz ta ręka. Miałem siekierę, chciałem sobie odrębać, jest tylko pan.
Dlatego o tym mówię, dlatego mówię.
Kiedyś żeśmy rozmawiali, uważałem pana za człowieka honoru, bo nie mówię, załatwił pan dobrego trenera dla polskiej kadry.
Dobra jest mecz, panowie.
Nie? Pożyczył pan pieniądze z własnej firmy dla...
Polskiego Związku.
Panowie, chodźcie na mecz, bo szkoda
Teraz będzie pan czerpał z tego profity jako właściciel tej filii. Bo będzie, no jakie? No odsetki to wszystko, nie?
No widzicie państwo, i to jest najgorsze to, co pan w tej chwili mówi.
I to nie jest prawda, tak?
Prawda jest?
Prawda jest taka, że pożyczył pan pieniądze. Pożyczył.
Prowizję za to.
Wziął pan za to prowizję, jak każdy.
Nie.
Tak jest!
No widzicie, no.
Pan miał załatwić sponsora dla naszego związku. Nie załatwił pan tego 3 miesiące.
Chciałem was przeprosić w takim razie, jeżeli mówiłem o maju, to dlatego tylko, żeby zdążyć, żeby nie było Dlaczego?
Dlaczego? A ja panu powiem dlaczego. Wie pan dlaczego? Bo wszystkie kluby powiedziały, że w lutym. Ja nie mówię, że prezesi klubów są super, bo też nie są. Nie są ugięci i nie są ten. Nie mówię, że są dobrzy. Ale takie kręcenie, jak pan kręci, codziennie pan opowiada coś innego, proszę pana. Codziennie są doniesienia z prasy, bo my niczego innego nie wiemy. Codziennie są doniesienia z prasy o czymś innym. Dlaczego pan zwolnił pana Terleckiego? Dlaczego pan odwołał komisję?
To my jesteśmy przeciwni panu Terleckiemu.
Czemu? My nie jesteśmy za panem Terleckim, ale to... Dlaczego? Może pan wyjaśnić, dlaczego został zwolniony?
No oczywiście.
Dlaczego?
Jeszcze raz, jest zmiana.
Dlaczego był zwolniony, przepraszam, dlaczego był zwolniony przez pana Zawadzkiego, czy jak mu tam, nie obrażając pana Zawadzkiego, dlaczego był zwolniony telefonicznie, skoro on tak mówił, przez pana Zawadzkiego, a nie przez pana osobiście? Nie miał pan odwagi do tego, żeby mu to powiedzieć prosto w oczy i wyjaśnić?
Panowie, i mam odwagę dzisiaj być z wami?
Ale jaką ma pan odwagę? Stoi pan za barykadą, za 5 czy 6 gościami. Kiedyś pan był z nami, stał pan z nami, jak pana wybieraliśmy na prezesa.
No i dlatego dla mnie...
Proszę pana, nie dało panu do pomyślenia,
Mało tego,
Jaką pan ma odwagę?
cicho, cicho.
zaczynał pan karierę, biliśmy brawo panu,
Nie dało panu naprawdę nic do
Biliśmy brawo. Ja panu sam
tak,
Nie
osobiście
biliśmy brawo.
dało panu do pomyślenia dzisiaj nic, jak chciał pan przemówić chociaż dwa słowa, że nie dali ludzie panu powiedzieć.
rękę podawałem.
Dlaczego? Bo co, nie lubią PZHL-u?
Pan ma jakiś honor w ogóle?
Tylko
Zastanawia się pan, jak ludzie za przeproszeniem mówią do pana pierdalaj. Do pana tak krzyczą z trybun, kibice polskiego hokeja, dla kogo pan jest? Bo pan jest dla nas. Tak, pan chce dla nas zrobić hokej.
Nie, nie my dla pana, tylko pan dla nas.
Pan jest dla nas. Pan dla nas chce tą zrobić dyscyplinę, bo nie dla siebie.
Pan dla klubu, dla reprezentacji.
To nie jest pana folwark, żeby miał sobie pan 5 czy 10 klubów.
Dobrze.
To nie jest to. Pan jest dla nas. I skoro pan słyszy, że my mówimy, że nie, my dziękujemy panu, to jakąś reakcję z czego trzeba mieć, a nie chowa się pan w szatni, za kordonem, kurde, ochroniarzy i uważa pan, że jest pan wielki, bo pan do nas przemówi. No jak? No właśnie, po co, po co?
Tutaj powiedzieli, że tutaj mam się spotkać, tu mam stać.
Ale kto powiedział? Pan jest prezesem czy ja?
Kto to powiedział? Panie, kto z panem chce rozmawiać?
Pan tutaj decyduje, gdzie pan do nas wychodzi.
Kto powiedział, że ma przyjść i się spotkać?
Panowie, chciałem...
nikt pana za krawat tu naciągał nie będzie, bo to nie ta, proszę pana, kultura, nie ta dyscyplina.
No ja to rozumiem. Dziękuję, dobrze. Dziękuję.
Panowie, czekajcie, bo dalej nie wiemy istotnej dla
Natomiast
No.
nas bardzo rzeczy, bo tak, dyskutujemy, ale nie wiemy bardzo istotnej rzeczy.
Właśnie, dokładnie, my istotnie... Kiedy ruszy liga?
O i właśnie!
Kiedy ruszy liga?
Po pierwsze
Rozmawiał
Najważniejsza sprawa na dzień dzisiejszy to chyba wszyscy chcemy usłyszeć, czy mamy w Sanoku ten puchar, czy nie, bo to jest dla nas Sanoka przede wszystkim najważniejsza sprawa.
Tak jest.
O tym nie wiemy, bo
Dla nas, nie, dla nas puchar nie jest ważny.
Na dzień dzisiejszy tak.
Dla nas jest, nie.
Najważniejsza jest liga.
Nie. Dla nas jest ważne, co kluby mają zrobić. Co prezes PZHL-u zrobił w polskim hokeju.
Myślę, że
To, że nie rozegramy pucharu, to jest nieważne.
Nie zgadzam się, puchar powinien być w Sanoku.
Tak jest!
Powinien!
Tak jest!
Bo nikt nie chciał.
Ale powinny być 3 czy 4.
Ale bez tego prezesa!
Bo ci ludzie grają dla nas. Dla 2000 w Sanoku, dla po 1000 czy tam po 2000 dla innych.
No dobra, to będzie puchar w Sanoku czy nie, bo się nic nie dowiemy.
Nie można jej niszczyć. Trzeba załatwić jakiegoś sponsora, trzeba ściągnąć media przede wszystkim. Nie możemy być podawani w TVP Sport, czy tam w Teleexpressie, czy tam w wiadomościach.
media, tak To nawet w wiadomościach nie chcą podawać wyniku o lidze. No to jak?
Tak jakbym człowiek pierdnął.
Mnie tenis obchodzi, ja tam sram na tenis.
Że jest wynik ligi taki i taki. I to jest...
Dobrze, żeby zakończyć.
Pamięta pan, jak pan obiecywał, przepraszam. Obiecywał pan ligę w HD. Puszczane nie wiadomo jak, na jakie telewizje. Myśmy w to wszystko uwierzyli, proszę pana. My teraz stoimy przed panem i żądamy od pana wyjaśnień, bo minął czas i już pan jest prezesem. I co pan załatwił?
Chciałem tylko zakończyć.
Co pan załatwił? Pan Indzielewicz, pan wcześniejszy prezes Hajduka, mieli tacy sami, takie same, to samo załatwili oprócz pana, tyle, że pan załatwił trenera kadry. I to trzeba panu, może trener kadry pierwszej reprezentacji to nie, ale tych chłopaków trener Parafinów, to jestem pełen szacunku dla pana, ale pod resztą, no przecież obiecuje nam pan jakieś historie, wpakował pan w Krynicę w takie, nie wiadomo co, to znaczy nie pan jako pan,
teraz ale żąda od nich pieniędzy, kurwa, za kartę.
tak, A teraz pan żąda od nich zapłaty.
Mało tego,
za to, że pana kurwa Dream Team przejadł ich cały budżet.
Słuchajcie, panowie, słuchajcie, ale jest kwestia, słuchajcie, ale kwestia jedna. Słuchajcie, ale jest jedna sprawa. Panowie.
Panowie!
Panowie, ale jest jedna sprawa. Tutaj nic z tego nie będzie, bo pan...
My nie mamy! My nie mamy!
Cicho, panowie.
Cicho, cicho,
cicho, cicho. Że pan nie potrafi odpowiedzieć na żadne pytanie, które tutaj zadajemy.
Stoi pan i się
Mamy Taką trochę nieoficjalną stolicę polskiego hokeja w tej chwili w Sanoku.
Czekaj, ale nie krzycz, czekaj, spokojnie.
Mówię nieoficjalna w sensie takim, że naprawdę tutaj władze się angażują, kibiców mamy tutaj, moim zdaniem najwięcej kibiców przychodzi tutaj na mecze hokeja w Polsce. Mamy tą arenę, organizujemy jeden puchar, drugi puchar, teraz trzeci puchar. Chcemy zorganizować jako miasto, jako Mosir. Zadajemy panu pytania odnośnie tego zgromadzenia, walnego zebrania w lutym. Pan mówi, że w maju. Dlaczego w maju? Jeżeli pan jest pewny tego, co pan uczynił, do czego pan doprowadził, co pan uczynił dobrego dla hokeja, nie powinien się pan obawiać wyborów.
Ja się nie obawiam.
Jak to nie?
No proszę pana,
Dlaczego pan się nie da? Nie da do weryfikacji.
Były pytania, ostatnia rzecz, były pytania, na żadne pytanie według mojej wiedzy nie odpowiedział pan.
Bez sensu jest, żebyśmy rozmawiali. Jak staram się, powiedziałem, że to miasto było moje i tutaj przyjeżdżałem z największą chęcią.
To są słowa, to
A to dalej mówicie, że to są słowa.
Ale puchar będzie czy nie?
Kolego, ten puchar powiedziałem dzisiaj, jak wyjechali prezesi, jeżeli powiedzą tak, jest puchar u was.
Niech pan odpowie nam.
Ale nie, to wtedy będą musieli się ugiąć prezesi do pana.
Tak, dokładnie, no to oni pójdą na kompromis, a co pan da sekcji?
Prezesi muszą pójść na kompromis, bo inaczej nie. Pan stoi twardą ręką, mówi pan, będzie walne, ale w maju.
Ale to...
Będzie walne, ale w maju. Pan jest ich...
Bo dla mnie najważniejsze są mistrzostwa świata na Litwie. I czy wam się to podoba, czy nie podoba.
Proszę pana, może pan opowiadać takie historie. Od mistrza świata jest teraz kadry i jest drugi ten.
Pana, ale tak nie może pan sprawy w ten sposób stawiać, bo jeżeli pan jest sytuacja,
Nie zajmuje się pan jedną sprawą.
Pucharze Polski,
Ten Puchar Polski, proszę pana, ten Puchar Polski, żeby było jasne, ten Puchar Polski dzięki mojej decyzji gdzie jest? Pytam się, gdzie jest.
Ale miał być w Katowicach.
A czy pan wie dlaczego? No po co
A czego w Katowicach? Bo nie macie pieniędzy.
A panie prezesie,
No. Pierdolę będzie.
No dobrze, ale czy pan może zrozumieć, że o tym decydowała Fundacja Kibiców, że chciała najpierw w Warszawie, a później w Katowicach?
A idźcie, bo nie będę durnia słuchał.
W mieście jak
Proszę Państwa, ja na koniec dwa zdania. Jeżeli cień zaufania jeszcze chce prezes u nas zatrzymać, cień zaufania, to za wszelką cenę, sekundę, z dnia na dzień się nie da zrezygnować.
Ale my nie chcemy jego zaufania!
Prawo o tym decyduje i wy wiecie o tym i ja.
Ale jakie prawo? Jutro jest zebranie u ministra, tak?
Skończę. Skończę myśl.
Jutro jest w związku.
Skończę myśl.
Mam nadzieję, że będzie dobrze.
Za wszelką cenę powinna ruszyć liga i być puchar. Tyle.
Tyle, tak jest!
No ale z nim się nie da, panie!
Ale panie burmistrzu, ja mam pytanie i do pana prezesa, i do pana burmistrza.
Tak jest, panie Ojcu!
Ja wiemy tego. Kto jest sponsorem Pucharze Polski? Kto?